Day the Wellerman come to bring us sugar and tea and rum. One day when the tonguing is done, we'll take our leave and go.
Cześć, witajcie na moim kanale. Dzisiaj opowiem wam, dlaczego linie Wizzair i Ryanair lub easyJet nie latają na długich dystansach. Zapraszam do oglądania. Na długich dystansach mam na myśli na przykład trasę Warszawa-Chopin, Nowy Jork, gdzie by można było jednak trochę zarobić, ale jest tylko jedno ale. Wizzair i easyJet operują tylko Airbusami A302 z rodziny A320, a Ryanair tylko 737-800 i Maxami, które jeszcze nie latają. Więc na przykład jakby Ryanair zakupił dużego 747, to po prostu miałby z nimi na początku problemy, bo po pierwsze miejsce na lotnisku, po drugie paliwo, po trzecie pasażerowie. To samo by było z Wizzairem lub EasyJetem. Jak już wiecie z odcinka, dlaczego linie rezygnują z 747, byłby, mówię, głównie problem z zapełnieniem miejsc, gdzie na przykład w takim samolocie, gdzie jest ponad 300 osób, leci tylko dajmy 150 i po prostu linia traci na tym, bo jest przeliczane paliwo na pasażera, pamiętaj. Też warto dodać, że taki Ryanair, Wizzair lub easyJet latają na mniejszych lotniskach, na przykład Ryanaira nie spotkamy na przykład na Chopinie albo Wizzaira na przykład też na Chopinie, tylko latają na Modlin, gdzie po prostu jest lotnisko mniejsze i jest po prostu taniej. Więc sobie wyobraźcie, jakie koszty by musiała podnosić linia za na przykład wylądowanie i podpięcie, dajmy, do rękawa, dajmy w Los Angeles. I stoi też jedna przeszkoda, a mianowicie COVID, bo przez COVID-a na przykład nie ma, dajmy, bo jest mało rentowny lot z Warszawy do Nowego Jorku albo na przykład z Los Angeles do Moskwy, no, ale mówię przykładowo, nie? Więc po prostu przez COVID-a będzie teraz bardzo ciężko, więc linii by się to w ogóle nie opłacało. Ale gdyby nie było sytuacji i na przykład taki Ryanair posiadał 747 czy Wizzair A380, to wyobraźcie sobie takie tanie, tanie loty do USA. No przecież to by było piękne, no zamiast polecieć British Airways dajmy za ileś tam set złotych, a dajmy polecieć Ryanairem, po prostu taniej, więc to by było w sumie piękne, ale jest jak jest i po prostu przez COVID-a się nie opłaca, a no tak linia by upadła. Więc w skrócie, gdyby na przykład były loty długodystansowe tanich linii lotniczych, na przykład takiego Ryanaira by teraz nie było lub Wizzaira. Więc mówię, możemy już sobie odpowiedzieć na pytanie dlaczego. A w tym odcinku to już tyle. Dziękuję Wam za oglądanie tego odcinka i zapraszam też do poprzedniego z godziny ponad 11, więc zapraszam. Dzięki, cześć.